Witam Was serdecznie. Zapraszam do wysłuchania prognozy dla raka na marzec 2024 roku. Przypominam, że jest to czytanie ogólne. Nagrałam na ten temat filmik, który jest umieszczony tuż przed tymi czytaniami marcowymi. Jak podchodzić do horoskopów ogólnych? Zwykle sprawdzamy horoskop dla tego znaku, w którym mamy słońce. Ale ważne jest też, żeby sprawdzić ascendent, żeby sprawdzić Wenus i Marsa oraz Księżyc, bo Księżyc odpowiada za emocje. Horoskop ogólny no nie będzie nigdy precyzyjny, dlatego warto te planety osobiste, to znaczy znaki, w których mamy te planety osobiste, również gdzieś tam sobie porównać, czy gdzieś zauważyć pewne aspekty. To tak tytułem wstępu. I przechodzimy do czytania dla raka na marzec 2024 roku. Nie do wiary, jak ten czas leci, ale leci. Rak w marcu, rak w marcu. Wy w tym miesiącu. Wisielec. Wyzwanie dla Was. Czwórka monet. Przyczyna obecnej sytuacji. Piątka monet. Co było w przeszłości? Siódemka mieczy. Tak układam te karty może nie tak, jak one powinny wyglądać w tym rozkładzie, ale chcę, żeby się zmieściły. O czym myślicie? Czwórka kielichów. Co w najbliższym czasie? Rycerz kielichów. Wasze nastawienie, kochankowie. Wasze otoczenie. As monet. Czego się nie spodziewacie? Kapłan. Rezultat bądź rada. Diabeł. Uła. No, powiem, mocne czytanie. Wcale niełatwe. Mocne, ale wcale niełatwe. Zwłaszcza jak się pokazują te karty obok siebie. To tak, to co na gorąco zauważyłam.
Diabeł i kapłan razem mogą mówić o manipulacji duchowej, czyli najczęściej są jacyś guru, którzy tworzą jakieś grupy, którzy jakąś filozofię wyznają i wciągają w to innych i tak manipulują, tak? Ale to dojdziemy do tego jeszcze, o co tutaj chodzi tak naprawdę, bo oczywiście to nie musi tylko to znaczyć. Biorę drugą talię do dopytania i idziemy. Wisielec to jest karta, która mówi, że coś stoi w miejscu. Możecie czuć, że utknęliście. Możecie czuć, że coś się ciągnie, że no nic się po prostu nie dzieje, że nie można ruszyć z miejsca. Ale to jest też czas, który jest Wam potrzebny. Zawsze w karcie wisielca przychodzi taki moment, w tej energii karty wisielca przychodzi taki moment, że doznajemy olśnienia, mówiąc tak najprościej, czyli zaczynamy coś rozumieć. Po to jest ten czas, żebyśmy nie rozpraszali się niczym, ten brak jakichkolwiek tutaj wydarzeń, żebyśmy się nie rozpraszali niczym, tylko właśnie skupili się na tym, co mamy zrozumieć, co ma do nas dotrzeć. W jakiej sprawie? Trójka buław. Trójka buław to jest karta, która mówi o pójściu naprzód, o zrobieniu kroku do przodu, pokonaniu jakiegoś stopnia, jakiegoś szczebla następnego. Takie wejście w realizację planów, tak? Dokonaliśmy wyboru i teraz mamy za tym podążać. Ale widać, że tutaj trudno jakoś ruszyć z miejsca jest. Co jest dla Was wyzwaniem? No i teraz tak. Czwórka monet, oczywiście jak każda karta ma różne znaczenia, bo z jednej strony to jest karta takiego bezpieczeństwa finansowego, w takim sensie, że mamy jakieś zabezpieczenie. Natomiast czwórka monet to jest też karta, która mówi, że czegoś się mocno trzymamy, nie chcemy puścić. Chcemy zachować status quo, że po prostu w takim ograniczeniu jesteśmy. Jak czytałam, bo to jest, mówię, to jest nowa talia, ona ma troszeczkę inne tutaj niektóre karty, inaczej nazwane, to o tej karcie jest napisane tak, że tu pomiędzy tymi wieżami jest ta tablica, której, ja nie wiem, czy to widać na tym podglądzie, że tu są cyfry, ale ja ją zbliżę, bo to jest dosyć ciekawe, dla mnie również. Są cyfry na tej tablicy i cyfry zsumowane w każdą stronę, wiecie, poziomo, pionowo i po skosie dają 15, a 15 to diabeł, tak? Czyli no czegoś się mocno trzymamy i nie potrafimy puścić. Diabeł to jest ograniczenie, to jest jakaś obsesja, to jest żądza, tak? Więc dlatego to trzymamy, tak? Więc zobaczmy, o co tu chodzi, o jakie wyzwanie, co puścić. No jakiegoś tutaj <laughs> Chciałam powiedzieć, jakiegoś pana tu puścić. No być może tak, bo cesarz jest, to jest ważny, ważny mężczyzna, to znaczy taki, który ma coś do powiedzenia, który ma ostatnie słowo, z czyim zdaniem się liczymy. Czyli to może być mąż, partner, szef, ojciec, senior rodu, bo on decyduje, bo on na przykład, nie wiem, utrzymuje nas, albo płaci za nasze mieszkanie, albo za nasze studia, tak? No i w związku z tym my jesteśmy od niego zależni. No cesarz ma zawsze, on mówi, to już jest koniec i już nie ma dalej dyskusji. I tu chodzi o to, żeby no, nie trzymać się tego tak, bo jakby to jest ta cena, którą płacimy. On decyduje, bo na przykład właśnie nas utrzymuje, tak? Więc tutaj taka, no, bardzo ciekawe czytanie, szczerze mówiąc. Dobra, to jest wyzwanie. Co jest przyczyną tej sytuacji? No brak. Piątka monet to jest brak. Także brak pieniędzy, więc być może jest tak, że jesteście zmuszeni do tego. Zmuszeni. No nigdy nie jesteśmy zmuszeni, bo zawsze jesteśmy wolni, ale no sytuacja nas zmusza do tego, że musimy się kogoś trzymać, żeby ktoś nam w tym czasie w jakiś sposób finansowo na przykład pomagał. Ale piątka monet to jest w ogóle poczucie straty. To nie chodzi tylko o pieniądze, zwłaszcza jeżeli mamy tutaj czytanie ogólne, a nie odpowiedź na jakieś pytanie. Bo to jest poczucie, że coś straciliśmy, że mamy niedosyt jakiś, czegoś nam brak. Na takich tradycyjnych kartach tarota piątka monet to jest karta, która pokazuje, że jest ktoś z nami na dobre i na złe, a w innych taliach zupełnie jesteśmy zostawieni sami na lodzie. No więc nie wiadomo, jak to tutaj jest, bo piątka monet to jest, dodam jeszcze tutaj taką informację, tu są też dodatkowe oznaczenia, jakie tutaj astrologiczne są odniesienia, więc to jest Merkury w byku, czyli osoba, która w dużym, dużym uproszczeniu mówi tylko o pieniądzach, bo po prostu ciągle jest jej mało, ale może być tak, że jest jej mało, bo jest naprawdę mało, a może być jest tak, że jest nienasycona, tak? Czwórka monet, przypominam, i diabeł. Więc tutaj też są takie historie. Dobra, zobaczmy, czego to dotyczy. <sighs> Możecie się czuć po prostu okradzeni. I to nie musi być kradzież, jeżeli chodzi o pieniądze. To nie musi o to chodzić. To może chodzić o oszustwo, o jakieś kłamstwo, o to, że ktoś w jakiś sposób naraził was na straty. To może być ten ktoś. Czyli to mówię, to może być ewidentnie pracodawca, no ale to też mogą być prywatne relacje, rodzinne relacje. No dużo by tu pewnie można mówić. Państwo napiszecie mi w komentarzach, jak będziecie chcieli, o co może chodzić, bo tak jak mówię, no widać, że trzeba odpuścić tutaj coś, bo ten ktoś nie gra uczciwie. No i to się tu pokazuje, ale dobra, idziemy dalej.
Co było w przeszłości siódemka mieczy? Czy ja mam coś mówić? To jest przyczyna tego wszystkiego. To oszustwo. Siedem mieczy, siedem mieczy. To przez to kłamstwo, przez to nieuczciwe podejście. Wy tak się dzisiaj czujecie. Wy tak dzisiaj musicie z czegoś zrezygnować, coś puścić. Czy ja mam coś jeszcze mówić? Zobaczcie, jakie karty są. Są dwa diabły, także słuchajcie, to jest, od razu powiem tak, to jest karmiczna karta. To jest karta karmicznej relacji, bardzo trudnej relacji, relacji, z której bardzo trudno się wyzwolić. To jest ktoś, kto może was straszyć, szantażować. Jeżeli to jest cesarz, na przykład cesarz to jest też kontakt z instytucjami. To może być ktoś, kto ma władzę, ktoś, kto ma na przykład jakieś prawne podstawy, żeby coś zrobić, albo ma, no właśnie, dobrego adwokata, tak? Więc są takie historie. No powiem, no naprawdę, tu dwie siódemki mieczy i dwa razy diabeł to jest... Ale zobaczcie, to było w przeszłości. To było. I co ciekawe, to nadal się tu pokazuje. Bo gdyby tego tu nie było, bym powiedziała, dobra, to już z tym koniec. Mam nadzieję, że tu się pokaże, się z tym pożegnać. Idziemy dalej. Czwórka kielichów to jest właśnie taka, jeszcze piątka miecza. Czwórka kielichów to jest właśnie taka karta, która mówi, że ktoś się od kogoś odwraca, że ktoś nie zwraca uwagi, tak? Czyli czujecie się zostawieni, tacy potraktowani, jak to powiedzieć, nie fair, zostawieni sami sobie, bez, jakby, tak jakbyście byli dla kogoś przezroczyści, jakbyście byli dla kogoś niewidzialni. I to wam może sprawiać przykrość, ale pamiętajcie, że to też działa w drugą stronę, dlatego że karty zawsze w dwie strony, więc może być tak, że wy na kogoś nie chcecie patrzeć, bo ten ktoś się tak zachował. Dlaczego nie chcę patrzeć w stronę tej osoby? Bo ta osoba mnie tak potraktowała, tak? Więc tutaj się takie historie pokazują. A co tu jeszcze my mamy? Bo to jest w rybach, ale jaka planeta? Księżyc w rybach. No to jest dużo emocji, bardzo dużo emocji. Księżyc, tak jak powiedziałam, to są emocje, ryby to też znak. Zresztą księżyc jest planetą, no planetą, nie planetą ryb. W najbliższym czasie rycerz kielichów. Co ciekawe, rycerz kielichów to też ryby, to też znak wodny i to też emocje, ale to emocje takie rozchwiane, to znaczy i cieszę się, i płaczę, i chcę czegoś, i nie chcę. No i czekam na coś, bo coś długo nie przychodzi.
Długo nie przychodzi, dlatego mówię o tym, bo jest siódemka monet, a siódemka monet to jest karta wyczekiwania. Więc jakby to czekanie na coś może powodować u Was właśnie taką emocjonalną huśtawkę na coś, albo powiedzmy sobie wprost, na kogoś, na tego rycerza na białym koniu. Dosłownie. Rycerz kielichów to jest rycerz na białym koniu. No wiemy, że w bajkach to on występuje i tak wszystko tam jest pięknie, no ale w życiu to nie jest tak pięknie i ten rycerz na białym koniu wcale nie jest taki pewny. Znaczy on jest romantyczny, jest fajnie z nim na randkę, ale co to dalej będzie, zobaczymy. Wy jesteście nastawieni ewidentnie na miłość, na związek, na relacje, na przeznaczenie. I teraz powiem Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Karta kochanków i karta diabła to są obie karty relacji karmicznych, ale to jest relacja w dużym uproszczeniu, tak metaforycznie, dana z nieba, a to z piekła, więc słuchajcie, tutaj jest po prostu grubo. Okej, o tak, o tak, wy jesteście nastawieni pozytywnie, optymistycznie, miłośnie, po prostu nawet powiedziałabym, że w ogóle nie chcecie widzieć tego, że to jest ten diabeł, że to może po prostu być coś ograniczającego. Tak, on się zmieni, on się poprawi, on już nie będzie, on po prostu już mnie pewnie przeprosi i tak, teraz jest dobrze, to ja za tym idę. Co do Was idzie z otoczenia? As monet, nowe możliwości, nowe szanse, także czegoś, co jest stabilne, więc to może dotyczyć nowej pracy, czyli zostawiam tego szefa tyrana, który mnie tutaj stresuje, denerwuje i w ogóle znęca się nade mną i mobbinguje, ale to nie znaczy, że nie znajdę innej pracy, bo tutaj idzie as monet. Jeżeli to jest relacja jakaś prywatna, czy to partnerska, czy rodzinna, to pamiętajcie, przyjdzie taka nowa możliwość, że sami się utrzymacie, czy sami sobie z tym radę dacie. Paź kielichów. Ktoś bardzo z uczciwą taką do Was może wyjść ofertą, propozycją, coś przynieść Wam takiego i to nie musi być przynieść w sensie materialnym, tylko dać Wam taką energię nowości, która może być bardzo stabilna. Zauważcie to. Pamiętajcie, że kiedy się pojawiają asy, trzeba zauważyć te szanse. Czego nie widzicie? No i to jest to, co powiedziałam na początku. Uważajcie, jeżeli ktoś Was wciąga w jakieś tam nowe filozofie, nowe, nieznaną, zakłada grupę i to, i teraz się skupcie, i teraz to zróbmy, i tamto, i jak będziesz tutaj to robić, to jest też manipulacja w każdej możliwej religii. To nie jest tak, że to dotyczy tylko nowych stworzonych, to jest stworzonych jakichś tam grup i tak dalej. Więc na to uważać. Ale te karty też oddzielnie chciałabym przeanalizować. Więc kapłan to jest doradca, no chciałoby się powiedzieć duchowy, ale ktoś, kto może nas w jakiś sposób wesprzeć w tym właśnie, W tym właśnie, żeby się nie trzymać tego diabła. Ten diabeł tak de facto się pokazał tutaj aż prawie że 3 razy. Więc to jest ktoś, kto może nas w jakiś sposób pokierować. Kapłana traktujemy jak kogoś, kto jest autorytetem, komu ufamy. To może być ktoś z rodziny, to może być terapeuta, to może być zaufany przyjaciel, tak? Ktoś taki. Generalnie kapłan to także hierarchia i znowu wracamy do tej karty, to jest cesarz, czyli ktoś, z kim się liczymy, czyli znowu mamy pracodawcę, ojca, czy tam kogoś właśnie z rodziny, czy partnera, od którego w jakiś sposób jesteśmy zależni, więc ta hierarchia się tutaj bardzo mocno pokazuje. I diabeł. No, skupmy się. To jest karta koziorożca w ogóle. Trójka kielichów. Powiedziałabym tak. To nie jest jeszcze zakończona historia. Ten ktoś może was przekonać, może was zaprosić gdzieś na jakąś kolację. No tutaj widać, że on przybędzie na tym białym koniu. Może was zaprosić na kolację, może was na randkę zaprosić, tak? Czy na jakąś imprezę. Romans tutaj jest. Tutaj jest taka karma związkowa, relacyjna, może tak bym powiedziała, relacyjna, która w tym miesiącu się nie skończy. Chociaż to jest dla was wyzwanie, pamiętajcie. Prawdopodobnie to jest ktoś, kto was tak przekona, bo on ma te umiejętności, on wie, jak to zrobić. Tak was przekona, że wszystkie te tutaj wasze zaprzeczenia, to poczucie, że było to nie fair, że tak nie można, po prostu zapomnijcie o tym. Także jeszcze nie w marcu. Rada dla was na ten miesiąc. Uła, ale macie czytanie. 10 mieczy. Karta dziesiątki mieczy mówi tak. Jest źle, ale nie zawsze będzie tak źle. Gorzej już nie będzie. <laughs> Czyli powiedzmy marzec dla was może być bardzo emocjonującym miesiącem. Natomiast już na horyzoncie widać świt. Mam nadzieję, że z wiosną przyjdzie lepsza energia. Bo mówię mam nadzieję, bo ja też jestem rakiem. Znaczy ja jestem tylko słonecznym rakiem, ale jak jeszcze ktoś ma więcej planet w tym znaku, to powiem tak. Mocne. Bardzo mocne. Tyle ode mnie. Życzę udanego miesiąca, ale naprawdę z ręką na pulsie. Z ręką na pulsie, bo tutaj jest ktoś bardzo manipulujący. Wszystkiego dobrego życzę i pozdrawiam.